Cześć kochani, witajcie. Dzisiejszy temat to mądrość traumy, mądrość trudnych doświadczeń. Generalnie można podkreślić słowo mądrość. Jakoś tak wychodząc z takiego starego systemu funkcjonowania, zauważyłam w pewnym momencie, że takie przekonanie, że mądrość to jest tylko w książkach lub <laughs> u niektórych ludzi, <laughs> że jeśli chcemy coś mądrego się dowiedzieć, to szukajmy mądrych ludzi, to szukajmy mądrych książek. Natomiast oczywiście są mądre książki, są mądrzy ludzie, ale ta mądrość również jest w nas, w naszych doświadczeniach, również w tych trudnych doświadczeniach. Jest mądrość w chorobie, jest mądrość w traumie, którą przechodzimy, której doświadczamy. Jest mądrość w naszym ciele, które doskonale wie, w jaki sposób zadziałać, żeby przetrwać. I tutaj świetny przykład jest, można przytoczyć jako przykład traumy, który w momencie bardzo silnego stresu, który się powtarza cyklicznie, systematycznie w naszym życiu, tworzy swego rodzaju traumę, tworzy zapis emocji w naszym ciele. W związku z tym ciało, żeby przetrwało ten trudny czas dużego napięcia i ściśnięcia tego naszego układu nerwowego, rozkłada ten stres w różnych poszczególnych częściach naszego ciała. W wątrobie, w żołądku, w głowie, w tarczycy. Jest to system, nad którym my nie jesteśmy w stanie, jakby nie zarządzamy. On sam się zarządza. On sam <laughs> sobą zarządza. Nasze ciało jest bardzo inteligentne i bardzo mądre.
Tylko system, wobec którego my zostaliśmy nauczeni funkcjonować, cały czas nakazuje nam, jak należy się zachować, co należy mówić, co należy robić w danych poszczególnych emocjach, gwałcąc przy tym nasze ciało, nasz wyraz i nasze naturalne funkcjonowanie, nasze naturalne działanie w danym momencie życia. I tu właśnie jest ta mądrość, mądrość traumy, która właśnie nam pokazuje, żeby wyjść z tego, to należy skupić się na poszczególnych partiach naszego ciała, a żeby to zrobić, to należy się wsłuchać w te nasze ciało. Tu jest, kochani, kolejny piękny, wielki temat do eksploracji. I ja właśnie ten temat eksploruję od jakiegoś czasu. Uczę słuchać się swojego ciała, bo o ile odkrycie <laughs> zdrowego i pięknego umysłu jest ważne i było dla mnie w pewnym momencie mojego życia cudownym odkryciem, to teraz tym cudownym odkryciem jest właśnie słuchanie swojego ciała. Co to ciało mówi? Słuchanie tej mądrości tego ciała. I do tego Was, kochani, zachęcam. Byście przestali tłumić siebie, byście przestali tłumić swoje emocje, a bardziej zagłębili się właśnie w odczucia w ciele, które są w tym danym dniu, w tym danym momencie. I to jest naprawdę bardzo fascynujące i bardzo ciekawe, ponieważ ja, obserwując sobie różne obszary mojego ciała, czego ono potrzebuje, gdzie się spina, gdzie się napina, kiedy się napina, zrobiłam sobie taki test. Poszłam na spacer W takiej potrzebie, ponieważ czułam potrzebę, żeby wyjść właśnie do lasu, na spacer, ale w momencie, kiedy już poszłam do tego lasu, zobaczyłam ludzi, to pomyślałam sobie, ach, może pójdę gdzie indziej, bo jakoś tak chciałabym pobyć sama ze sobą. Ale już weszłam do tego lasu, więc pomyślałam sobie, powiedziałam do siebie tak. Okej, kochanie, dobrze, to zrobimy test. Zrobimy dzisiaj inną trasę, znacznie krótszą, takie malutkie kółeczko. I jak po tym kółeczku, jak będziesz dalej chciała, to pójdziemy sobie tam, gdzie nie ma ludzi. Ale spójrzmy i zobaczmy, co tutaj się zadzieje. No i wiecie, idę sobie w tym takim spokoju, harmonii, obserwuję te swoje ciało, ja obserwuję emocje, obserwuję to, czy jestem zrelaksowana, czy nie. To jest zanurzanie się w siebie. To jest piękny proces. Zachęcam Was do tego. I w oddali widzę, że zbliża się jakaś pani z pieskiem. Przez chwilę pomyślałam sobie, że to jest moja koleżanka, z którą tak raczej nie utrzymuję kontaktów, ale znamy się z podstawówki, więc wiecie, cześć sobie mówimy, <laughs> ale nic więcej. I momentalnie się poczułam, że się spinam tym. Ale idę dalej. I to napięcie zaczyna jakoś tak dziwnie wzrastać. Natomiast nic się przecież nie dzieje. Staram się skoncentrować na tym psie. Bardzo piękny piesek. Taki jasno, taki kremowy, niewielki. Uśmiecham się do niego, on merda ogonem. Ta pani się zbliża. W końcu mówię dzień dobry z uśmiechem na twarzy, ale ze spięciem w ciele. Ona odpowiada, coś tam mówi do tego pieska, że zostaw panią, coś w tym stylu. Ona mnie mija i to napięcie zaczyna się rozluźniać. I pomyślałam sobie, halo, co się wydarzyło? <laughs> Dlaczego ciało się napina? Co się dzieje? Dlaczego jest dla mnie dyskomfort? I wiecie, kochani, tutaj te pytania są naprawdę kluczowe, są naprawdę bardzo ważne, by obserwować i zadawać sobie właśnie takie pytania, bo to właśnie otwiera tą eksplorację po naszych różnych emocjach w ciele, po różnych informacjach w ciele, które są zapisane, które czekają, aż po prostu w końcu dojdziemy do nich i damy im tą swoją uwagę. No i okej, zaobserwowałam, idę dalej. Dalej pojawia się pan. Tak jak się spodziewałam, co chwilę jakiś człowiek wychodził. <laughs> No ale pojawia się ten pan sam, wybrał się na spacer, tak jak ja. Idzie i widzę po nim, że on jest spięty. Sama też się jakoś znowu spinam. Nie wiem. Mam wrażenie, że powinnam się jakoś poprawić swoją postawę, czy jakoś może inaczej zachować. No nie wiem, dziwne to jest. Natomiast spina się to moje ciało troszeczkę, już mniej, ale jednak nadal. Pan jest zamyślony. Ja tak na niego zwracam uwagę, ale później odwracam wzrok. Obserwuję swoje ciało, gdzie się napina. W końcu dla rozładowania jakiegoś tego napięcia mówię mu dzień dobry z uśmiechem. Natomiast on też odpowiada mi dzień dobry przez zęby, bardzo bez uśmiechu. Bardzo tak konkretnie, ale bez szału, <laughs> że tak powiem. I okej. I znowu zaobserwowałam to napięcie w ciele. I znów zadaję pytanie, dlaczego się to pojawia? Co mi to pokazuje? I przyszła taka odpowiedź, taka cichutka odpowiedź, że to przez to, że za mało jest mnie w środku. Że to jest właśnie ten etap, gdzie ja dopiero uczę się być z sobą zintegrowana.
Bardzo ciekawe, bardzo głębokie, bardzo ciekawe. Idę dalej, robię już te małe kółeczko, zbliżam się ku końcowi i widzę, że ten test jest fantastyczną sprawą dla mnie, bo widzę, jest ta komunikacja z tym ciałem i zauważam, obserwuję to, co się właśnie w tym ciele pojawia i jest to bardzo ważne dla mnie. I wyłania się pan, który biegnie. Sąsiad. <laughs> I myślę sobie, o, no tak, też miałam dzisiaj pobiegać z rana. Taki był pomysł. No ale nie udało się. Ale wyszłam na spacer. To też się liczy. Tak sobie powiedziałam. I znów moje ciało delikatnie się spięło, ale już jeszcze mniej niż wcześniej. I tak sobie, kochani, uświadomiłam, wybaczcie te długie opowiadanie, ale mam nadzieję, że jakby w drodze odkrywania komunikacji z własnym ciałem też Wam to w tym pomoże. Uświadomiłam sobie to, że przez to, że tej komunikacji z ciałem długo, przez lata, przez lata, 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 lata nie było, to wobec tego ja funkcjonowałam w zupełnie innym systemie, w innym systemie wartości, <laughs> innym systemie jakości tego życia, innym systemie komunikacji, budowania relacji z sobą i... Znaczy nie, w ogóle wtedy nie było relacji z sobą, ale budowanie <laughs> relacji partnerskich czy związków, tworzenia związków na zupełnie innych wartościach. Oj, kochani, to jest, wydaje mi się, troszeczkę tutaj w tą stronę może, żeby mnie tak nie raziło. Pięknie tu jest w ogóle. Wydaje mi się, że w momencie odkrycia czegoś tak bardzo ważnego, czegoś tak fundamentalnego jak komunikacja z własnym ciałem, Spadają nam okulary, jakieś takie nałożone nie przez nas, tylko przez kogoś. No ale gdzieś tam się, dobra, zgodziliśmy na to, może z innej perspektywy. I zaczynamy dostrzegać zupełnie inne wartości, <laughs> inny świat. I zaczynamy uczyć się funkcjonowania zupełnie innego, bardzo kompatybilnego z nami samymi. To jest dopiero odkrycie. <laughs> Wiecie co, naprawdę ja, może dla niektórych to się wydać głupie, ale okej. <laughs> No jakby każdy z nas ma swój świat i ma prawo do tego, żeby funkcjonować w tym swoim świecie. A ja naprawdę, kochani, uważam, że odkrycie czegoś tak niebywałego, niebywale oczywistego z jednej strony, teraz z tej perspektywy, ale z drugiej bardzo ważnego i fundamentalnego, naprawdę zmienia całkowicie nasze życie, nasze funkcjonowanie. Otwiera pole ogromnego zrozumienia dla siebie, dla naszych emocji, dla ciała, dla naszych chorób, które przebyliśmy, dla naszych związków, w których byliśmy, dla tego, co się pojawia i co istnieje na całym świecie. Otwiera pole naprawdę ogromnego zrozumienia i poruszania się w swojej codzienności po zupełnie nowych wartościach. Chciałam się z Wami tym podzielić. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam, a nawet mam nadzieję, <laughs> że Was trochę zainspirowałam, zainspiruję. Jest piękna pogoda. Myślę sobie, że jeszcze jakiś temat tutaj poruszę, może w innym filmiku. Dlatego odsyłam Was, kochani, jeśli jesteście głodni takiej wiedzy i takich informacji, to zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, do odwiedzania mnie na Instagramie.
O, już mi z nosa leci. Nie mam chusteczek. <laughs> No i co, kochani? Jeśli ktoś z Was chciałby spotkać się z sobą, to ja zapraszam na sesje oddechowe i na sesje 1 na 1, ponieważ tam właśnie otwieramy tą przestrzeń wewnętrznego spokoju, tej harmonii i tam uczymy się otulić się zrozumieniem w danej sytuacji i przyjrzeć się temu, co czeka na te ukochanie. Więc zapraszam Was na tę sesję 1 na 1, bo to jest niezwykle wartościowa praca. No i jeśli Wam się spodobał ten filmik, to zostawcie komentarz na dole. I ciekawa jestem, co Wy o tym sądzicie. Podzielcie się swoimi spostrzeżeniami odnośnie komunikacji z sobą, komunikacji z własnymi emocjami, komunikacji z własnym ciałem. Jak to u Was wygląda? Trzymajcie się cieplutko. Cześć!